Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jestem w Piața Unirii, Stare Miasto, puste ulice. Mamy dzisiaj szóstego stycznia, jak nagrywam tego vloga i chciałem do Was porozmawiać w ciekawym temacie związanym właśnie z Rumunią. Wracam po tych wszystkich vlogmasach do takiej serii, którą tutaj kontynuowałem na tym kanale, czyli Rumunia nie jest mi obca. No i będę chciał się skupić na ciekawym temacie. A co dzisiaj? Dzisiaj będzie o tym, czy życie w Rumunii jest łatwiejsze niż w Polsce i jakie są moje po prostu przemyślenia z tym związane. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Zacznę właśnie od tego, jakie były moje tutaj początki, jak ja przyjechałem do Rumunii i ja miałem łatwiej. Dlaczego? Bo po prostu poznałem Anę. I Anna była moim takim przewodnikiem tutaj po Rumunii, po Bukareszcie, po wszystkim i mi doradzała, jak mam robić, co mam robić. Była też moim mówcą, bo wiele rzeczy załatwiała też w języku właśnie rumuńskim, mówiąc, była ze mną w urzędzie imigracyjnym, gdzie załatwialiśmy dla mnie te pozwolenie tutaj na pobyt, różne rzeczy, z którymi po prostu um, okej, inni sobie musieli radzić. Ja wiem, że oni sami to robili, ale mieli ciężej, mieli pod górkę, bo nie mieli nikogo, kto byłby stąd. Tak jak ja mam właśnie Anę. Ale przeleciały koło mnie gołębie. Co jest, Kicia? Czemu uciekasz? Jeden tu ucieka, drugi gdzieś tam się schował. Koty uciekły, a tam jeden na dachu. Skoczy na mnie, czy nie skoczy? Co jest, Kicia? A tobie jak się żyje w Rumunii? Łatwo? Lekko i przyjemnie? Czy ciężko? Siedząc na tym dachu, jak tam jesteś, Kicia, to może nie być łatwo wcale. Ja się już przyzwyczaiłem do wielu rzeczy tutaj w Rumunii. Nabrałem takiej ogłady, można by powiedzieć, też rozumiem język, może nie mówię jakoś perfekcyjnie, ale zawsze coś mówię. No i dla mnie rzeczy są już tutaj po prostu prostsze, przewidywalne. Dla mnie rzeczy są tutaj normalne, jak funkcjonuje w tym kraju. Inaczej, tak jak mówię, mają ci, którzy, słuchajcie, przyjeżdżają tutaj i muszą się w jakiś sposób zaadoptować i ten. Zobaczcie, jaki, jakie znalezisko. Koszyk, kosz taki na zakupy w tym miejscu i on jeszcze jest tutaj przypięty takimi linkami. Tutaj przypięty linkami, żeby ktoś nie ukradł. Czyli to jest prywatny kosz na zakupy w tym miejscu pod bankomatem. Takie znalezisko. I tam pani idzie, która tutaj sprząta, zamiata, ciągnie takie kubły za sobą. I po pewnym czasie, jak tak Anna, słuchajcie, mnie trochę tutaj, jak to się mówi, prowadziła po tej Rumunii, po tych wszystkich rzeczach, no to powiedziała tak, ty musisz sam się trochę tutaj odnaleźć lepiej, żebyś mógł, nie wiem, pójść po prostu umówić wizytę do fryzjera, nie wstydził się mówić po rumuńsku, bo ja już zacząłem mówić, ale się wstydziłem po prostu, miałem taką barierę, że myślałem, że ci ludzie będą się śmiali, że coś źle powiem i tak dalej. No ale przełamałem to i już później nie miałem z tym problemu, żeby właśnie pewne rzeczy samemu tutaj robić, pójść gdzieś, pojechać, wymienić opony w samochodzie, porozmawiać tam z ludźmi, pojechać do serwisu z autem. A teraz już tego nie robię, bo nie <laughs> mamy auta. Ale właśnie tego rodzaju rzeczy, słuchajcie, takie e, wydają mi się być proste, tak? No ale jeżeli była ta bariera językowa wcześniej, to dla mnie to na początku sprawiało jakieś problemy i trudności, no ale to się zmieniło i dla mnie teraz wszystko jest łatwe. Teraz jest po prostu tak, że no, funkcjonuję tutaj, wiem też, jak się poruszać już lepiej po mieście. Ostatnio powiem wam, bo e, zacząłem rozwijać też ten kanał po angielsku na temat Rumunii i tam e, widzę, że są dobre, fajne postępy. Jak coś, to zapraszam na kanał From MoraUlv Love i tam są kompletnie inne też treści, ale e, napisał mi ktoś właśnie taki komentarz, jeden z Rumunów, który zapytał się wprost, jak ja się tutaj też odnajduję, e, czy jest mi ciężko, czy jest mi łatwo, jak się odnajduję w samym mieście, w Bukareszcie, tak? No i ja wtedy właśnie odpisałem, że początki właśnie były trudne, że wszędzie chodziłem z Google Map <laughs> i tak dalej. No a teraz no to po prostu co, no wsiadam w pociąg, jadę tam, gdzie chcę, no czasami gdzieś spojrzę na jakąś lokalizację, jak po prostu jadę w jakieś nowe miejsce albo w takie, w które, którego często zbyt nie jeżdżę, ale rzeczy wydają się być o wiele prostsze. Tutaj jest coś, co wam chciałem pokazać, jak już tak spaceruję uliczkami. Zobaczcie, jakie stroje. Jakie stroje tu mają. Ładne, takie regionalne. Zobaczcie, tutaj damski strój, męski. Nie, nie ma cen, żeby sprawdzić, ile to kosztuje, ale to nie są tanie rzeczy, to są rzeczywiście takie, no, to będzie kosztowało. <laughs> Przede wszystkim ja się cieszę, że odnalazłem się tutaj z pracą od samego początku, że to było coś naprawdę <laughs> łatwego dla mnie, że praca, jaką ja starałem się szukać w Polsce przez wiele lat, to po prostu tutaj znalazłem na samym początku, że okej, no te prace były różne, jedne lepsze, jedne gorsze, ale każda miała jakieś zalety, w większości zalety niż wady i to jest coś, co sprawiało mi tutaj zawsze łatwość w Rumunii. To jest coś, co mnie się wydaje i takim, takim żyję trochę przekonaniu, że właśnie jeśli chodzi o w cudzysłowie karierę zawodową, jak ktoś to chce nazywać, jakkolwiek, to W Polsce było mi o wiele trudniej. Ja naprawdę zrobiłem mnóstwo filmów na temat mojej pracy w Polsce. Opowiadałem, prześmiewałem te wszystkie <laughs> kołchozy, w których pracowałem i, i, i mówiłem, jak jest, tak? A tutaj, widzicie, przyjechałem ja z Polski i, i mam możliwość pracy. Czasami się do mnie sami zgłaszają ludzie, oferują mi jakieś oferty, no ale ja chcę mieć jakąś, że tak powiem, stabilność, nie zmieniać po prostu pracy, bo ktoś mi, nie wiem, da dwieście, dwieście lei więcej i, i że się połakomię na to. Nie, jeżeli miałbym dostać jakąś inną ofertę, no to musi to być znaczny jakiś tam przeskok i tak dalej, żeby to miało sens, żeby człowiek się od początku wdrażał, uczył, zmienił otoczenie, środowisko, ludzi, z którymi się pracuje, tak? No, wszystko ma swoją po prostu gdzieś tam cenę, wartość i, i tak dalej. Dlatego ja wychodzę właśnie z takiego założenia i moja perspektywa tutaj w Rumunii jest o wiele łatwiejsza niż była w Polsce i o tym będę zawsze powtarzał i z tego się najbardziej cieszę. Natomiast są też trudne rzeczy, jeśli chodzi tutaj o Rumunię i tutaj już bym nie porównywał do tego Polski, bo to są rzeczy związane gdzieś tam z moją mentalnością, z tym też, jak ja zacząłem postrzegać ten kraj, jakim jest Rumunia, z tym Bukaresztem, który mnie zawsze mierzi i na który narzekam, ale mam swoje powody też ku temu. Myślę, że te powody są przemyślane, że te powody są właściwe. Już nie będę za każdym razem tego powtarzał. Odsyłam do innych vlogów, które powstawały i tam się wypowiadałem, co mi nie pasuje i tak dalej. I to są właśnie takie gdzieś te momenty, które bywają trudniejsze, gdzie człowiek tak właściwie zastanawia się, co robi, dlaczego tutaj jest, jak można by zmienić sytuację i co można zrobić w tym kierunku, żeby po prostu poprawiło się i było e, lepiej, tak, mentalnie. Myślę, że to nastąpi. <laughs> Jestem optymistą i po prostu potrzeba na to tylko trochę czasu. Ktoś mi kiedyś napisał taki, słuchajcie, komentarz, że ja robię antypromocję Rumunii, ale ja się z tym nie zgodzę, bo akurat narzekałem w jakimś filmie i powiedziałem parę słów prawdy związanych z tym krajem. Ja powiem w ten sposób, odniosę się do tego właśnie, że nie znam drugiej osoby, drugiego człowieka, który by tutaj żył na co dzień, który by robił taki content jak ja i opowiadał o tych wszystkich doświadczeniach, bo okej, okay, znajdziecie wielu jakichś podróżników, jakichś ludzi tutaj, którzy przejeżdżają przez Rumunię. Jest taka para, małżeństwo, których czasami oglądam, którzy mieszkali w Belgii i podróżują kamperem, ale to są inne doświadczenia, tak? Oni są, że tak powiem, to jakby zamknięci w swojej przestrzeni, tak? Co innego jest podróżować, a co innego jest mieć tutaj na co dzień do czynienia z ludźmi, e, rozmawiać, wchodzić w te interakcje z, z, z innymi e, i tak dalej. Także Ja nabrałem jakiegoś innego doświadczenia. Też, słuchajcie, to inaczej wygląda. Ja zawsze będę powtarzał, bo ja tutaj zobaczyłem, jak wygląda nie tylko miasto w Rumunii, ale też wieś przede wszystkim, bo ta wieś to jest coś tak charakterystycznego. Wtedy jak jeździłem na tą wieś tam do Czernateś, to dużo mi to też dało takiej perspektywy i takiej możliwości oceny właśnie, jak ludzie żyją na tych wsiach, nie ze względu na perspektywę rodziny Any, ale ogólnie wszystkich w całej wiosce, sąsiadów, jakichś tam innych ludzi, którzy tam po prostu mieszkają. I to dało spojrzenie na wiele rzeczy, tak? Na mentalność tych ludzi, przyzwyczajenia. I tak jak mówię, nie tylko skupiam się tutaj właśnie na rodzinie, ale ogólnie o wszystkich, tak? I nie każdy miał taką możliwość akurat takiego doświadczenia związanego właśnie z Rumunią jak ja. Ale ktoś może tutaj zadać pytanie, ale jaki to ma związek z tym, co powiedziałeś w temacie vloga? Czy życie jest prostsze, czy nie jest prostsze? No właśnie to jest ciekawe, bo jeszcze bym się do tego odniósł, że właśnie można porównać, jakie jest życie na wsi w Rumunii, jakie jest życie w mieście w Rumunii. Czy to życie na wsi jest prostsze, czy ono jest trudniejsze? No z pewnych względów wydaje mi się, że może być trudniejsze, bo jest więcej obowiązków, bo ludzie oprócz tego, że chodzą do pracy, to zajmują się, a przeważnie każdy ma jakiś inwentarz tak zwany, czyli zwierzęta, coś uprawiają w ogródkach i tak dalej. Także tej pracy o wiele więcej jest na wsi i pod tym względem może być też trudniej. Warunki, w jakich ludzie też mieszkają na wsiach, te toalety, ale na zewnątrz, jakie tam jeszcze mają rzeczy, czasami nie mają właśnie ciepłej wody, podgrzewają i różnie to bywa, ale to wynika też z ich mentalności, z przyzwyczajenia. O tym też mówiłem, że stać ich na to, że oni mogliby pewne rzeczy sobie zrobić, pewne udogodnienia, żeby to inaczej funkcjonowało, ale oni po prostu nie chcą, bo są tak zatraceni w swojej mentalności i przyzwyczajeniach, że im to odpowiada i oni po prostu nie wyobrażają sobie żyć inaczej. A tobie jak się żyje, Kiciu? O, ty jesteś taki przyjazny, ty idziesz tutaj do mnie, idziesz się, dajesz się pogłaskać, taka jesteś kicia. Karimowi to byś się podobał, czy też podobała, nie wiem, nie rozróżniam, czy ty jesteś on, czy ona, ale jesteś fajny, kiciuś. Fajny kiciuś taki, mój mały. <laughs> Mały to nie jesteś, raczej przerośnięty, ale fajny. Fajny, taki pieszczoch, taki pieszczoch jesteś, taki pieszczoch. Chodź tu, pokaż się, zachęć widzów do subskrypcji kanału. Zachęcisz? Powiedz, żeby zostawiali łapki w górę. No, tak kiciusiu, tak, tak. Ale z drugiej strony te wszystkie rzeczy, na które ludzie tutaj pracują na wsi w Rumunii, to są rzeczy, które powinni też docenić i których ludzie nie mają z kolei w mieście. W mieście jest inaczej, no. Trzeba wszystko kupić w, sklep, w sklepie.
Tak, centrum wieku. Zobaczcie, jak idzie. <laughs> Idzie, on już ma dosyć. On już ma dosyć życia w mieście, wydaje mi się. Już on już jest, on już jest, to już gość już jest normalnie. <laughs> Sami ocencie. Jak dużo ludzi tutaj, słuchajcie, pod kościołem. Zobaczcie, pani sprzedaje jakieś takie kwiatki, ale takie suszone. Nie wiem, co to jest. Ja się nie znam, ja jestem taki po prostu słaby z roślin. Tylko wiem, jak wyglądają róże i tulipany. <laughs> Ewentualnie pokrzywa. A, już wiem, co ta pani sprzedaje. Bazylię, bo ona mówi busujok, busujogawem, busujogawem. Czy to jest bazylia? No, to już się dowiedziałem, taka suszona. Ale czemu? Akurat szóstego stycznia? Święto Trzech Króli, bazylia. Może taki jest tutaj zwyczaj. Idę na teren dziedzińca. Tu jest taka znana restauracja Hanului Manuk. Jest tu tak ekskluzywnie, dosyć drogo. Ostatnio Anna była z Denisą. Umówiły się w któreś popołudnie i spędziły tutaj po prostu razem czas. Jeszcze stoi choinka, także klimat świąteczny można poczuć w tym miejscu. Tutaj jest ładny taki dziedziniec z takimi, zobaczcie, um, gankami, z takimi balkonami. Tam będzie widać, będzie widać, no. Także fajne miejsce. Muszę tutaj kiedyś przyjść, może faktycznie z Aną, żebyśmy się wybrali i, i coś zjedli. Anna mówiła, że no nie jest tutaj tanio, ale jest fajny, specyficzny klimat. I tak już chciałem, słuchajcie, zreasumować tego dzisiejszego vloga. Czy życie w Rumunii jest prostsze? Dla mnie tak, prostsze niż w Polsce. Bardziej bym powiedział spokojniejsze. Tutaj też jest inne podejście do pracy. Nie ma tak, że takiej sztywności, tak jak pracowałem w Polsce, punktualny, trzydzieści sekund się spóźniłeś, ktoś ci to wypomniał. Tutaj <laughs> przychodzą do pracy, do biura, dosyć, że raz w tygodniu ludzie to jeszcze pół godziny później, czterdzieści minut, o! I menadżer się pyta, co w metrze było ten tłoczno, no nic się nie stało, no ty jesteś, kiedy jesteś. No i tutaj jest taki luz, bym powiedział bardziej, tak? Rumuni są bardziej wyluzowanym takim narodem, nie przejmują się pewnymi rzeczami, a w Polsce, no to tak jak wielokrotnie mówiłem, takie wszystko jest sztywne, takie, takie to podle... <laughs> Teraz bym to tak przyrównał do takiej niemieckiej trochę perfekcyjności, aczkolwiek myślę, że to jeszcze daleko do tego, żeby tak porównywać i użyć takiego stwierdzenia, ale jakby to tak zestawić, Polska a Rumunia, no to tak to wygląda w moim przekonaniu, bo jednak tutaj ludzie, tak jak mówię, podchodzą do wielu rzeczy na wyjątkowym takim luzie i to mi się podoba. Oczywiście, jak każde miejsce ma swoje wady, ma swoje zalety. Wielokrotnie opowiadałem i o jednym, i o drugim i czasami miewałem jakieś chwile refleksji i zwątpienia, no ale człowiek tutaj żyje i powinien też docenić właśnie, jak to jest w tym kraju, jakim jest Rumunia, i że mam lepsze perspektywy niż w Polsce, co dla niektórych jest to po prostu, jak to się mówi, Możliwe? Niektórzy nie chcą też zaakceptować tego faktu i wielokrotnie pisali też w komentarzach, że no Polska to jest taki dobrobyt, dobrostan. Ja nie twierdzę, że nie dla pewnych ludzi, ale to jak ja zawsze powtarzałem, dla mnie no niestety to wyglądało inaczej w Polsce, a inaczej wygląda tutaj w Rumunii. Tu się lepiej potrafię odnaleźć. Ja bym użył też stwierdzenia, że gdziekolwiek bym nie pojechał za granicę, to lepiej sobie po prostu dam radę niż w Polsce. Nie wiem, no po prostu mam taką jakąś mentalność, taką, tak, takie, tyle potrafię sobą zrobić, zdziałać, z-, po prostu inaczej mi się wszystko układa, nie będąc w Polsce. Jest to przykre, jest to może ułomne, jak to nieraz opowiadałem i mówiłem, ale słuchajcie, taka jest prawda. Kończę tego dzisiejszego vloga. Wy napiszcie w komentarzach, jak wam się żyje. No w Polsce to wiem, że wszystkim dobrze, ale w innych krajach jak jesteście i czy życie tam jest prostsze niż właśnie takiego, jak doznaliście w Polsce. No bo chyba można tak domniemywać, sądząc po tym, że ludzie emigrują, ale z drugiej strony pewne rzeczy też mogą być niełatwe, rozstania z rodziną i tak dalej. Niektórzy nie mogą się w jakiś sposób zaaklimatyzować albo są ze względów tylko ekonomicznych w jakimś kraju, a tylko przy każdej możliwej okazji wracają do Polski. Nie wiem, nie będę się wypowiadał tutaj za ludzi. Każdy ma swoje przemyślenia i może to interpretować, jak po prostu uważa. Ja tyle, jeśli chodzi o tego dzisiejszego vloga. Oprócz komentarzy zostawiajcie też łapki w górę. Udostępniajcie te filmy, żeby się niosły w otchłaniach YouTube'a. No i pozdrawiam Was serdecznie i życzę wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim. Do następnego razu. Pa, pa. To był vlog z cyklu Rumunia nie jest mi obca.